Minęło już dokładnie sześć i pół godziny. Spoglądałem na zegar, bo już się nie mogę doczekać. Wyciągamy serducha i żołądki do ostygnięcia i będziemy kroić. Kurczak też już, o, prawie, prawie. Wyciągnę do prawie i będzie można szamać. Dobra, tą lewą ręką to se mogę, kurde, pogrzebać w uchu. Wstępnie doprawione, kura jeszcze siedzi. Jeszcze chwilkę jej tam dam z pół godzinki. Żołądki, serducha mięciutkie. Teraz czekam, aż to ostygnie. I trzeba pokroić. Jest tego towaru. Ile było? trzy kilo żołądków i kilogram serduszek. No i ta kura nieszczęsna, którą